Przyjaciel, z którym bawię się, gry nowe nam podpowie. Śmiżelki to jest śmiechu moc, a śmiech to przecież zdrowie. Buzie cytrynowe i te oczy malinowe. Zabawny niespodzianek smak, bo przecież śmiech to zdrowie.
Co tu się dzieje, dzieci?
Nic, zupełnie nic.
No to dobrze.
Śmiżelki, a śmiżelki, zabawy cała moc.
Nimm dwa, łakocie i witaminy.
Danonki prezentują. Zabawa to ważna sprawa.
Daj mi, daj mi, daj mi jeszcze na zabawę minutę lub dwie. Damonki zjadamy, mocne kości mamy, niech każdy pamięta, bawiąc uczymy się.
Danonki zawierają wapń i witaminę D, które pomagają dbać o mocne kości twojego dziecka.
Teraz twoje dziecko poznaje Polskę, bawiąc się wspólnie z Danonkiem. Mapa Polski do zebrania w dwudziestu pięciu magnesach. Tylko w Danonkach.